Druga wojna światowa zacofała nasz kraj, a izolacja zamknęła nam drzwi przed nosem w temacie rynków międzynarodowych i światowych technologii. A jednak nasza ojczyzna rozwinęła swój własny program jądrowy. Konstruowaliśmy komputery, tworzyliśmy jedne z najwyższych konstrukcji na globie ziemskim, a niewielu wie, że Polska Rzeczpospolita Ludowa mogła się pochwalić siódmą lokatą na świecie w dziedzinie eksportowania broni. Do tego udało nam się powołać do życia gigantyczny kompleks przemysłowy. Jak to było możliwe w tak tragicznych okolicznościach? Szczególnie kiedy brać pod uwagę, że czasy epoki słusznie minionej raczej kojarzą się z niską jakością, o ile nie jej kompletnym brakiem, czy niekompetentnymi fachowcami majstrami do wszystkiego i do niczego. Tylko nie możemy sobie mydlić oczu, że wszystko było tragiczne w poprzednim ustroju. Weźmy chociażby rok zamachu na prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku nasza umiłowana ojczyzna była gorzej sytuowana ekonomicznie, aniżeli jest dzisiaj. Wrocław cieszył się z seryjnej produkcji komputerów Odra tysiąc trzy. Powstawała rafineria w Płocku i azoty w Puławach. Elektrownie, stocznie czy kopalnie powstawały jak grzyby po deszczu, a i ponad trzysta tysięcy nowiutkich i tanich mieszkań było dostępnych rokrocznie. Kwiat młodzieży polskiej miał zapewnioną edukację dzięki trwającej budowie tysiąca szkół. Obywatelki i obywatele cieszyli się ze stałej pracy, atrakcyjnego wypoczynku czy wystarczającej opieki medycznej. Do tego Ludowe Wojsko Polskie mogło się chwalić nowoczesną obroną rakietową kraju. Jeśli spojrzeć na nasz kraj nie jedynie z perspektywy, że za sterami państwowymi siedziało kierownictwo podlizujące się Moskwie, a rozdzielimy komunistyczne rządy od dorobku naukowego czy technicznego naszych rodaków, to się można przekonać, że naród polski własnymi rękoma dokonał po wojnie skoku cywilizacyjnego, godnego pozazdroszczenia. Miliardy dolarów z planu Marshalla czy zachodnie know-how nie trafiały do P R L-u dzięki presji Związku Sowieckiego. Sami musieliśmy fundować swoje badania naukowe i technologie. Aby dokonać skoku technologicznego, należało ograniczyć konsumpcję. Amerykanie tworzą pierwszą elektroniczną maszynę liczącą ENIAC. Pracownicy Państwowego Instytutu Matematycznego w Warszawie, jedynie z wiedzą matematyczną w głowach i złogami entuzjazmu w rękach, mają plan stworzenia pierwszego polskiego komputera. Budulcem są dość zawodne sowieckie lampy elektronowe. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku pojawia się maszyna licząca G A M jeden. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym użytkowy komputer A R, czyli analizator równań różniczkowych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim Produkujemy maszyny cyfrowe U M C jeden na skalę przemysłową, jako jedni z pierwszych na kontynencie. Niedługo potem tworzymy najlepszy w bloku wschodnim komputer Odrę tysiąc trzy. Na nadmiar pieniędzy, sprzętu czy komponentów nie narzekaliśmy, ale mimo to dzięki kompetencjom inżynierów, matematyków i informatyków pod koniec lat sześćdziesiątych rozpoczęto komputeryzować górnictwo czy hutnictwo. Na początku lat siedemdziesiątych można już było komputerowym systemem uruchomić czy zastopować produkcję, kierować działaniami załogi, czy szybciej działać w obliczu alarmu. Do tego stopnia nasz naród się komputeryzował, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym Wrocław przeszedł do historii, ponieważ trzecie liceum stało się pierwszą w kraju i jedną z pierwszych w Europie placówek, gdzie pojawiła się jeszcze wielu osobom niewiele mówiący profil informatyczny. Nie czytałem nigdzie, by pojawił się w tamtym czasie profil energetyki jądrowej, co prawda, ale w tej dziedzinie o Polsce było głośno, a było to w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. W kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku działo się wiele. Motorola zaprezentowała pierwszy przenośny telefon, prototyp dzisiejszego telefonu komórkowego, DynaTAC. Oficjalnie otwarto kompleks World Trade Center w Nowym Jorku. Czy założono w Stanach niewiele jeszcze mówiącą ludziom firmę transportową FedEx. W Polsce w kwietniu naród żył goryczą najpotężniejszej sromotnej klęski reprezentacji Polski w hokeju na lodzie w historii. Podczas Mistrzostw Świata w Moskwie nasza reprezentacja poniosła gargantuiczną porażkę, jaki świat polskiego hokeja nie widział. Związek Sowiecki wygrał dwadzieścia do zera. Ale w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku wydarzyło się jeszcze coś większego. Wszyscy fizycy świata padli, omdleli z szoku i niedowierzania, kiedy się okazało, że niewielki gracz na termojądrowej arenie międzynarodowej, jakim była Polska, Rzeczpospolita Ludowa, zdołał jako szósty kraj świata przeprowadzić udany eksperyment kontrolowanej mikrosyntezy termojądrowej. Szczególnie zaciekawione były kraje, którym ta sztuka się udała wcześniej. Z podziwem słuchano na temat doniesień w Moskwie czy Waszyngtonie, a z zaciekawieniem również słuchali Niemcy, Francuzi czy Japończycy. Nie dowierzali, że od teoretycznego rozważania do osiągnięcia celu minęło zaledwie sześć lat. Za granicą bowiem badania prowadzono od przeszło dwudziestu lat. Do tego tam mieli nadzwyczajnie drogie instalacje. U nas wymyśliliśmy własne urządzenie, które w dodatku było kilkadziesiąt razy tańsze. Ruszyły przygotowania do rozwinięcia sektora atomowego. W naszej krainie mlekiem i miodem płynącej miały powstać dwie elektrownie. Tymczasem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na Wojskowej Akademii Technicznej pojawiła się dość śmiała hipoteza. A co, jeśli by zmniejszyć koszty eksperymentu poprzez zmniejszenie mocy laserów do podgrzewania plazmy i zastosować materiały wybuchowe? A co jeśli by w ogóle z całej zabawy wywalić lasery i wprowadzić eksplozję. Taka eksplozja w tak zwanym stożkowym układzie kumulacyjnym dałaby teoretycznie ciśnienie czterdziestu milionów atmosfer, prawda? I słowo ciałem się stało. Najwyższe teoretyczne ciśnienie czterdziestu milionów atmosfer osiągnięto w ciele stałym u nas, w kraju, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. I jesteśmy pierwszym krajem na świecie, któremu ta niebywała sztuka się udała. Przeprowadziliśmy fuzję termojądrową czystym, nieatomowym wybuchem. Technologiczne popisy naszych krajanów nie kończyły się na komputerach czy fuzjach termojądrowych. Tworzyliśmy lasery, między innymi aby móc kierować ogniem w czołgach, aby naprowadzać rakiety, czy żeby stworzyć skuteczniejsze systemy ostrzegania. W ogóle polski przemysł obronny był na tyle potężny, że rocznie mogliśmy wyprodukować ponad trzysta czołgów, sto pięćdziesiąt samolotów, trzysta pięćdziesiąt śmigłowców, sześćset transporterów opancerzonych czy siedemset rakiet przeciwlotniczych. W dziedzinie biotechnologii również mieliśmy niesamowite osiągnięcia. Weźmy rośliny transgeniczne. Przecież to w okresie P R L u w Poznaniu pojawiły się pierwsze na świecie odmiany ziemniaków, którym niestraszne były jakiekolwiek choroby wirusowe czy szkodniki. Tak samo odporne były pomidory czy chociażby tytoń. Przybywający w Nowym Jorku premier Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, generał Wojciech Jaruzelski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku na spotkanie z Davidem Rockefellerem usłyszał słowa pochwały za rewelacyjny poziom współpracy w temacie genów ziemniaczanych. Trzeba powiedzieć wprost, że nasza ojczyzna uratowała ziemniaki przed, jak dotąd sądzono, nieuchronną degeneracją. Polscy technolodzy czy inżynierowie nie tylko marzyli o ziemniakach czy sprzęcie wojskowym. Chciano zadbać również o naszych rodaków rozsianych po całej kuli ziemskiej. Chciano między innymi zapewnić, by polskie radio odbierano w Ameryce Północnej, w dalekim Kazachstanie czy w Afryce. Warto przypomnieć, że nasi inżynierowie byli rozchwytywani na całej kuli ziemskiej. Był szalony popyt na polskich specjalistów, mogących poprowadzić budowę elektrowni, rafinerii, zakładów chemicznych czy nawet autostrad. W każdym razie, w związku ze zwiększeniem zasięgu polskiego radia powstał maszt Konstantynowski. Przez siedemnaście lat najwyższa konstrukcja świata, liczący sześćset czterdzieści dziewięć metrów. A za ciekawostkę niech posłuży informacja, że odbiór z anteny był genialny. A działo się to za sprawą tego, że maszt był równy połowy długości fali radiowej. Pojawia się tu enigmatyczny zwrot dla zaciekawionych dipol półfalowy. W każdym razie, kres tej legendarnej konstrukcji przychodzi w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Technicy popełniają krytyczny błąd, niewłaściwie wymieniając liny i cała konstrukcja runęła niczym domek z kart.
I możemy wykorzystać zawalenie się masztu konstantynowskiego w wymiarze symbolicznego upadku całej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Tylko że linami niewłaściwie gospodarowanymi są tutaj niemoc władzy w obliczu przeprowadzenia skutecznych reform, spłacenia zobowiązań finansowych czy chociażby w najbardziej podstawowym wymiarze zaspokajania potrzeb swoich rodaków. I pal licho, że kraj przeszedł przemianę polityczną. Tylko czy doszło do jakichś przemian w kontekście ponad sześciu tysięcy prężnie produkujących fabryk, czy myśli technicznej? Wiadomo, że już państwo odgórnie wszystkim miało już nie sterować. Wiemy, że otwarcie się na rynki międzynarodowe bezlitośnie rozliczyło się z większością firm. Uderzenie w polską technologię zwaliło z nóg wielu. W branży elektronicznej pracę straciło niemal dziewięćdziesiąt procent zatrudnionych, w branży informatycznej dziewięćdziesiąt pięć procent, w branży zbrojeniowej niemal dziewięćdziesiąt procent. Zakłady Elwro doczekały się okrutnego finału. Po tym jak firmę kupiła firma Siemens, zakłady nasze zamknięto, oczyszczono je ze sprzętu i zrównano z ziemią. Polska przestała być odbierana jako jeden z czołowych graczy eksportujących broń. Nie powstała żadna z planowanych elektrowni atomowych. Nie kontynuowano badań nad fuzją termojądrową. Zlikwidowano ponad tysiąc sześćset fabryk. Zatrudnienie w przemyśle zmalało o niemal dwa i pół miliona ludzi. Poupadały przedsiębiorstwa, instytuty badawczo-naukowe. Miasta o typowym charakterze przemysłowym się wyludniły, a masztu w Konstantynowie jak nie odbudowano, tak nie odbudowano. Podsumowując, myli się ten, kto uważa, że wszystko co perelowskie jest beznadziejne. Niech pomyśli, że nawet drzewa były sadzone za komuny. Dziękuję bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki w górę. Jeżeli wam się nie podobało, to dajcie kategorycznego kciuka w dół. A jeżeli wam się średnio podobało, no to dajcie jednego kciuka w bok. Zachęcam do dołączenia się do Discorda, widzowie prosto, żebyście mogli może zasugerować, jaki następny film zrobić, albo żebyśmy mogli sobie po prostu porozmawiać. Link do Discorda jest pod filmem. Dziękuję również za wsparcie. Dłuższe oglądanie reklam bardzo pomaga. A my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, co takiego musiało się stać, że to wszystko poszło na marne. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.